Czcigodni bracia w biskupstwie i kapłaństwie, drogie siostry zakonne, umiłowani siostry i bracia pielgrzymi, drodzy radiosłuchacze łączący się z nami za pośrednictwem naszego diecezjalnego radia RDN Małopolska i RDN Nowy Sącz oraz za pośrednictwem różnych mediów, które będą towarzyszyć na szlaku pielgrzymki. Pielgrzymi wyruszający w drogę różnią się od turystów, od podróżników. Nie kieruje nimi bowiem jedynie chęć zwiedzania czy poznawania świata w jego zewnętrznej strukturze, lecz przede wszystkim mają wytyczony cel. Ten cel jest utkwiony w pewnej przestrzeni, sanktuarium chociażby naszej Pani w Częstochowie, ale ten cel jest mocno usytuowany w sercu, w życiu wewnętrznym każdego z pielgrzymów, a przemieszczanie się w krajobrazie, w przestrzeni i czasie jest tylko okazją, sposobnością, aby osiągnąć ten duchowy, wewnętrzny cel. Jeśli więc chcemy stać się pielgrzymami, nawet jeśli tylko duchowymi, to powinniśmy sobie zadać dwa, może nawet trzy pytania. Po pierwsze, dokąd zmierzamy? Po drugie, po co tam idziemy? I trzecie, z czym chcemy powrócić z drogi traktu pielgrzymkowego. Odpowiedź kryje się w haśle tegorocznej pielgrzymki, które brzmi: Eucharystia daje życie. Nie musimy jednak każdego dnia wyruszać na pielgrzymkową trasę, bo nasz cel mamy na wyciągnięcie ręki. Eucharystia jest przecież celebrowana w naszych kościołach parafialnych, codziennie w naszych kaplicach. To bardzo ważne w sytuacji, gdy nasze pielgrzymowanie po raz kolejny będzie miało wymiar bardziej duchowy niż ten zewnętrzny, fizyczny. Ale nie zamartwiajmy się tym zbytnio.
Doświadczeni pielgrzymi wiedzą, że jakości pielgrzymowania nie mierzy się ilością kroków postawionych na drodze. Nie jest to jakiś super maraton ekstremalny, lecz ilością kroków wykonanych w głąb swego serca. Tegoroczna pielgrzymka ma więc także szansę okazać się bardzo owocna i pożyteczna dla naszego ducha, dla całej naszej diecezji. W tym roku znowu fizycznie nie zrobimy wielu kroków w kierunku Jasnej Góry, ale możemy zrobić ważny krok w kierunku głębszego zrozumienia i przeżywania Eucharystii. Podczas tegorocznych rekolekcji pielgrzymkowych będziemy ją poznawali dosłownie krok po kroku. Począwszy, tak jak dzisiaj, od procesji na wejście, aż po końcowe błogosławieństwo. Dlatego też jako cała wspólnota diecezjalna chcemy każdego dnia gromadzić się w naszych kościołach na mszy świętej i na adoracji Najświętszego Sakramentu, zakończonej apelem jasnogórskim, aby duchowo łączyć się z tymi, którzy tego dnia będą na trasie. To będą nasze rekolekcje w drodze, to będzie nasza duchowa droga w głąb Eucharystii, w głąb osoby Jezusa Chrystusa. Chcemy wyruszyć w tę drogę ku Eucharystii, aby otrzymać życie. Zachęca nas do tego dzisiejsza Ewangelia. Chrystus mówi do nas wszystkich: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Utrudzeni to dosłownie ci, którzy są spracowani, a może nawet przepracowani. Polacy są najbardziej przepracowanym narodem w Polsce. Już nawet pobiliśmy Japończyków. To szaleństwo dorabiania się i udowadniania całemu światu i Europie, że będziemy najbogatsi w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu lat, powoduje, że zaczynamy mieć też problemy ze sobą i w sferze psychicznej, i w sferze duchowej, i rwą się więzy rodzinnej i małżeńskiej. Sami stajemy się materiałem wybuchowym, w takim dużym napięciu żyjąc, podejmując codzienność.
To przepracowanie stało się udziałem także świętego Piotra, który po wielogodzinnym nocnym połowie powiedział do Jezusa: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy, dosłownie trudziliśmy się i niceśmy nie ułowili. Był ogromnie zmęczony i rozczarowany owocami swojej pracy. Jakże często jesteśmy do niego podobni. Całymi dniami pracujemy ciężko, żeby coś osiągnąć, a ostatecznie okazuje się, że efekty naszej pracy są dość mizerne. To sprawia, że jesteśmy jeszcze bardziej zmęczeni. Dlatego Jezus mówi do nas wszystkich: przyjdźcie do mnie. Mówi także do tych, którzy są obciążeni. To ludzie, na których ktoś włożył ciężar i są nim wręcz przygnieceni. Jezus używa tego słowa między innymi wyrzucając uczonym w prawie, że wkładają na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami jednym palcem nie dotykają tych ciężarów prawa. To ci spośród nas, dla których bycie człowiekiem wierzącym stało się z jakiegoś powodu bardzo trudne, stało się wielkim obciążeniem, rodzi jakieś wielkie zmęczenie, przygnębienie, bo może nie radzą sobie z Ewangelią, z przykazaniami, może wydaje się, że to życie chrześcijańskie jest zbyt wymagające, a może po prostu wiara stała się dla nich pustym rytuałem, którego wypełnianie wydaje się być bez sensu. Do nich także Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy. Kochani, przychodzimy do Jezusa, bo jesteśmy utrudzeni, obciążeni. Przychodzimy do Jezusa, by otrzymać życie, aby razem z Nim zmartwychwstać, podnieść się, dźwignąć, uzyskać siłę życiową. Dlatego właśnie każda msza święta rozpoczyna się od dźwięku dzwonka, to znaczy sygnaturki. Wiemy, że ten dźwięk nosi w sobie także tajemnicę zmartwychwstania, tajemnicę przebudzenia. Jest nasza schola wspaniała. Na początku zaśpiewała razem z nami ten refren, który ukazuje tajemnicę zmartwychwstałego Chrystusa, który nas budzi. Oczywiście dzisiaj dźwięk dzwonów niektórych bardzo niepokoi. Chcieliby, żeby przestały wybrzmiewać w przestrzeni miast. I chociaż to jest wielkie dziedzictwo kulturowe, Dzwony w miastach, w miejscowościach, w parafiach to jest część kultury, nie tylko wiary, ale kultury. To jednak dla nas jest to przede wszystkim ten metaliczny dźwięk, który wzywa nas do przebudzenia, nie tylko rano, gdy już za bardzo nie chcemy powstawać, bo jesteśmy zmęczeni, ale ogólnie do przebudzenia w naszym życiu, do uświadomienia sobie istnienia innego Bożego świata, także w tajemnicy Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, który idzie pośród nas i budzi nas do nowego życia. Drodzy siostry i bracia, jesteśmy utrudzeni i obciążeni wieloma trudnymi problemami i ciężarami codziennego życia. Ale w czasie tej i każdej Eucharystii zmartwychwstały Chrystus chce nas pokrzepić. Dźwięk sygnaturki na rozpoczęcie mszy świętej ma nas obudzić i wyrwać z odrętwienia. Oto rozpoczyna się coś niesłychanie ważnego, coś, co jest sprawą życia lub śmierci. Więc jak mówi święty Paweł, zbudź się, o śpiący, powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Eucharystia wymaga naszej uwagi, naszego zaangażowania. Nie można w niej uczestniczyć w trybie uśpienia. Przychodzę, ale już zakładam, że wyciszę się tak potężnie, że po prostu odpłynę spoza Eucharystii. Chodzi o to, że gdy przychodzimy na mszę świętą, to jest ta godzina bardzo ważna w naszym życiu, gdzie my podejmujemy potężną pracę, aby zaangażować się w to zbawcze wydarzenie całą swoją osobą, ale równocześnie Bóg też chce wykonać w nas potężną pracę pewnych zmian, przemian, które mają być siłą na cały nadchodzący tydzień czy nadchodzący dzień, abyśmy żyli pełnią, abyśmy cieszyli się, radowali z faktu naszego życia, naszego istnienia. Gdy rozlega się głos sygnaturki, wyrusza procesja na wejście. Kapłan wraz z ministrantami i lektorami udają się z zakrystii w kierunku ołtarza. Czasem to jest zaledwie kilka sekund, czasem to są uroczyste procesje, które rzeczywiście ukazują głęboką tajemnicę właśnie naszego pielgrzymowania, naszego zbliżania się do Jezusa Chrystusa.
Procesja rozpoczynająca mszę świętą zmierza w konkretnym kierunku, którym jest ołtarz. Ten ołtarz symbolizuje Chrystusa. Za chwilę na ołtarzu uobecni się Jego Najświętsza Ofiara. Właśnie stamtąd dobiega do nas głos: przyjdźcie do mnie wszyscy, a ja was pokrzepię. Dlatego wyruszamy. Procesja do ołtarza przypomina nam, że całe nasze życie jest nieustanną pielgrzymką. Wciąż jesteśmy w drodze, przemierzając powoli kolejne dni naszej codzienności. Dzień za dniem, krok za krokiem, pytanie tylko dokąd? Dokąd zmierzamy? Jeżeli się nad tym nie zastanowimy, to życie przecieka nam przez palce. Podczas pamiętnej modlitwy na placu Świętego Piotra w Rzymie o ustanie pandemii papież Franciszek mówił: ruszyliśmy naprzód na pełnych obrotach, czując się silnymi i zdolnymi do wszystkiego. Chciwi zysku daliśmy się pochłonąć rzeczom i oszołomić pośpiechem. Nie zatrzymaliśmy się wobec Bożych wezwań. Nie obudziliśmy się w obliczu wojen i globalnych niesprawiedliwości. Nie słuchaliśmy wołania ubogich naszej poważnie chorej planety. Nadal byliśmy niewzruszeni, myśląc, że zawsze będziemy zdrowi w chorym świecie. Każda msza święta przypomina nam o właściwym kierunku. Nasze życie powinno wciąż zmierzać ku Chrystusowi, ku ołtarzowi, ku Eucharystii, która daje życie. Wtedy uświadomimy sobie, że w tej życiowej pielgrzymce nie jesteśmy sami, że idzie z nami sam Chrystus, który wspiera nas i umacnia. Pięknie mówią o tym słowa jednego z hymnów brewiarzowych. Pomiędzy nami idziesz, Panie, po kamienistej drodze życia i słuchasz słów zrodzonych z lęku przed jutrem pełnym tajemnicy. Przypomina nam o tym osoba kapłana, który idzie w tej procesji. Jest on ikoną samego Chrystusa. Dlatego nie jest ubrany na świecko, a nawet w samą sutannę, lecz ma na sobie albę, ma cingulum, stułę, ornat. Ten liturgiczny strój uświadamia nam, że człowiek, który jest w niego ubrany, nie działa we własnym imieniu, lecz na mocy święceń kapłańskich.
Przyoblekł się w ten sposób w Chrystusa. Chrystus jest obecny w osobie odprawiającego, gdyż ten sam, który kiedyś ofiarował się na krzyżu, obecnie ofiaruje się przez posługę kapłanów. Uczy Konstytucja o liturgii Soboru Watykańskiego II. Dlatego cieszymy się, radujemy, że także w czasie pielgrzymki, w tej szczególnej procesji ku Chrystusowi, ku Maryi towarzyszą nam kapłani, którzy są formą obecności Jezusa Chrystusa pośród nas. Drodzy siostry i bracia, pozwólmy więc przez kolejne dni, aby prowadził nas sam Jezus Chrystus, prowadził nas ku Eucharystii, która daje życie. Podążajmy za Nim, jak kiedyś Izraelici podążali za słupem obłoku i ognia, za pomocą których Bóg prowadził ich przez pustynię pełną niebezpieczeństw. Niech sam Chrystus będzie nam przewodnikiem. Niech wyznacza nam drogę do głębszego spotkania z Nim w Eucharystii, bo jak słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu, On dodaje mocy zmęczonemu i pomnaża siłę omdlałego. Lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siłę, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. W waszej modlitwie polecam gorąco sprawę piątego synodu naszej diecezji, intencje całego Kościoła Powszechnego, modlitwę w intencji naszej Ojczyzny. Niech ta pielgrzymka na niezwykłym szlaku, niech będzie wypełniona obecnością Maryi, naszej Matki. Niech ojcowskim sercem ogarnia was i waszych bliskich święty Józef. Wszyscy zmierzajmy w głąb Eucharystii, która daje prawdziwe życie. Amen.